Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na dobry dzień. Dzisiaj chciałbym zaprosić Was do rozważenia fragmentu, który zapisany jest w Ewangelii Łukasza w dziewiętnastym rozdziale od jedenastego wersetu. Przypowieść o talentach. Dlatego, że chciałbym dzisiaj powiedzieć o naszej odpowiedzialności. O tym, że odpowiedzialność to biblijna zasada, która dotyczy każdego z nas. W tej przypowieści o talentach czytamy tak, od jedenastego wersetu, dziewiętnasty rozdział Ewangelii Łukasza. Gdy oni tego słuchali, dodał jeszcze przypowieść, gdyż było blisko Jerozolimy, a oni myśleli, że zaraz objawi się Królestwo Boże. Powiedział zatem tak: pewien szlachetnie urodzony człowiek udał się do dalekiego kraju, aby przyjąć władzę królewską i wrócić. Wezwał więc dziesięciu swoich sług, dał im w dziesięciu częściach pieniądze na trzy lata z góry i polecił: obracajcie nimi, aż przyjdę. Lecz jego poddani nienawidzili go i wysłali za nim delegację z takim oświadczeniem: nie chcemy, aby ten człowiek był naszym królem. On jednak po przyjęciu władzy powrócił i polecił wezwać do siebie sługi, którym powierzył pieniądze. Chciał się przekonać, ile zarobili. Zjawił się więc pierwszy i powiedział: Panie, tak obracałem pieniędzmi, że twoja jedna część przyniosła dziesięciokrotny zysk. Świetnie, dobry sługo, odpowiedział pan, ponieważ okazałeś się wierny w tak małej sprawie, powierzam ci władzę nad dziesięcioma miastami. Następnie przyszedł drugi. Panie, powiedział, tak obracałem pieniędzmi, że twoja jedna część przyniosła pięciokrotny zysk. Pan zdecydował: tobie też powierzam władzę nad pięcioma miastami. Kolejny sługa natomiast przyszedł z wyznaniem: Panie, oto część, którą mi powierzyłeś. Trzymałem ją w chustce, gdyż bałem się ciebie. Wiedziałem, że jesteś człowiekiem surowym, że będziesz, czego nie, że bierzesz, czego nie odłożyłeś i żniesz, czego nie posiałeś. A Pan na to: osądzę cię na podstawie twoich własnych słów. Zły sługo, wiedziałeś, że jestem człowiekiem surowym, że biorę, czego nie położyłem i żnę, czego nie posiałem. Dlaczego więc nie wpłaciłeś moich pieniędzy do banku? Po powrocie podjąłbym je z zyskiem. A do tych, którzy stali obok, powiedział: weźcie od niego tą jedną część i dajcie temu, który ma dziesięć. Oni na to: Panie, przecież on już ma dziesięć części. Mówię wam, odpowiedział Pan, każdy, kto ma, otrzyma więcej, a temu, kto nie ma, zabiorą i to, co ma. A to, co do moich wrogów, którzy nie chcieli, abym był ich królem, przyprowadźcie ich tu i zetnijcie w mojej obecności. W tej przypowieści o talentach widzimy również to duchowe życie i tą duchową odpowiedzialność, która jest kładziona na każdym z nas.
Bóg każdemu z nas daje talent. Każdy z nas zostaje obdarzony talentem. To nie od nas zależy, ile tych talentów dostajemy, ale każdy dostaje według zdolności, jakie posiada, według umiejętności i według tego, jak nimi będzie mógł pomna- jak będzie je mógł pomnażać. To Duch Święty decyduje o tych talentach, którymi zostajemy obdarzeni. Ale na każdym z nas zostaje położona odpowiedzialność za pomnażanie tych talentów. Tak, aby Kościół się rozwijał, tak, aby budowało się Królestwo Niebieskie tutaj na ziemi. Każdy ma talent i Bóg oczekuje, że ja i ty weźmiesz odpowiedzialność za ten talent, który został ci powierzony i będziesz go pomnażał. Odpowiedzialność to biblijna zasada. Bóg chce pokazać nam, że mamy brać odpowiedzialność za to, co zostało nam powierzone. Branie odpowiedzialności kształtuje nas w wymiarze duchowym naszego życia. Dlatego jest ważne, abyśmy jako chrześcijanie byli ludźmi odpowiedzialnymi za słowa, za czyny i za nasze talenty i za dary, którymi zostaliśmy obdarzeni. W Księdze Ezechiela w szesnastym rozdziale, w czterdziestym trzecim wersecie czytamy, jak Bóg mówi tak: ja zażądam od ciebie odpowiedzialności za twoje postępowanie. To jak w tej przypowieści Pan wrócił i rozliczał swoje sługi, co zrobili z jego talentami. Również i Pan, Jezus Chrystus, kiedy wróci po swój Kościół, rozliczy nas z odpowiedzialności za powierzone nam talenty, co z nimi zrobiliśmy. Dlatego chciałbym was zachęcić i siebie do tego, żebyśmy brali odpowiedzialność za talenty, którymi zostaliśmy obdarzeni. Radości w Panu. Do usłyszenia jutro, jeżeli Pan Bóg pozwoli.